Witam was, człowieki, widzowie, w kolejnym odcinku z serii Ocena Gracza. Dzisiaj ocenimy sobie gracza T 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 Tarek. I przepraszam za to zająkanie, ale logopeda dalej nie daje sobie ze mną rady. Chyba już, już nie ma na to ratunku, no ale dobra. Więc standardowo, tak jak zawsze, zaczniemy sobie od oceny człowieka. Potem przejdziemy do oceny profilu. Nie wiem, czy ekwipunku, bo tutaj chyba nie ma co oceniać. No ale po pierwsze, T T T T T T Tarek jest największym hipokrytą, jakiego kiedykolwiek poznałem. Chłop nie ma życia prywatnego, gra szesnaście godzin dziennie w jakieś gierki typu margonem Liga Legend, a potem mówi ludziom, że żyją tą grą. Pewnego razu zbiłem mu multikonto na E dwa, to chłopak się ledwo nie popłakał. Po całym incydencie musiał pójść do sklepu i wypić dwusetkę wódeczki na uspokojenie. Typowy alkoholik, no ale czego spodziewać się po łysym patusie, który ma wadę wymowy większą niż wieża Eiffla, kurwa, albo jakiś Mount Everest. No ale następną ciekawostką związaną z jego życiem jest wspomniany wcześniej logopeda. No niestety chłop nie dał rady z tą jąkającą się pokraką. Jakby każdy specjalista miał tak ciężkie przypadki, to chyba zawód lekarza nie miałby sensu. Istniałyby dwie opcje. Albo wszyscy bylibyśmy upośledzeni umysłowo, albo wszyscy lekarze zdechliby z braku pieniędzy na jedzenie. Są przypadki, w których Tetar zaczyna coś mówić i zanim dojdzie do końca zdania, to ja wrócę ze zrobioną kolacją. No wyobraźcie to sobie, mogę zaprezentować? I potem wam puszczę yy, fragment tego, jak potrafi się chłopak zająkać. No to najpierw moja tutaj, yy, moje przedstawienie. W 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 wiesz co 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 w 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 villei.
O czym ty, o czym ty, o czym ty teraz jeszcze?
No i tak to wygląda. Eee, więc smutne, smutne życie ma chłopak. No ale co, jak się nie uważało u logopedy, to teraz trzeba ponosić koszty i odpowiedzialność brać. No i kolejnym faktem z życia Jakuba jest jego nieprzeciętny alkoholizm. Generalnie kilka razy rozmawialiśmy ze sobą na kamerkach podczas różnych wydarzeń, eventów i pewnego razu Tetar nie był w stanie podnieść głowy od ilości alkoholu, którą wydoił. Obudził się rano z odbitą klawiaturą na twarzy. Według mnie jest to już skrajna patologia. Nie wiem, dlaczego jego rodzice nic z tym nie robią. Ale z tego, co słyszałem, to ukrywa się po kątach z tym alkoholem. Chowa na przykład e, wódeczkę pod, e, pod łóżko, pod poduszkę czasami i sobie śpi. I jak idzie spać, to lubi sobie z nią porozmawiać na różne tematy. A wiedzieliście, że za starych czasów Tetar był taką złotóweczką, że przynosił mi paysafe cardy w ząbkach i jeszcze merdał ogonkiem? W tamtych czasach był jeszcze dzieckiem i okradał starsze panie z ostatnich oszczędności. Pewnego razu był na tyle zdeterminowany, że zaoferował kupno złota na czacie klanowym. Od tamtej pory gra już na nowym koncie. Jebany kretyn. E, osoby kumate domyślą się, Domyślam się, że było to ban permanentny za nielegalny handel margonem. No ale przejdźmy już do takich normalniejszych rzeczy. Poza margonem na przykład prawo jazdy zdawał chłopak czternaście razy. Nigdy w życiu nie chciałbym go spotkać na drodze. Jeden raz oblał podobno dlatego, że nie potrafił wymówić swojego nazwiska przez nadmierne jąkanie się. Biedny egzaminator, w sumie jak sobie teraz o tym myślę, to hmm, współczuję mu. A podczas gry na Pandorze został mu przypisany pseudonim Jąkadło. Wcześniej nosił przydomek Wodnik. Wszystko spowodowane tym, że podczas jednej z powodzi podtopiło mu dom i przez pół roku pobierał zasiłki z pomocy dla powodzian. W sumie trochę smutne, ale myślę, że powinienem o tym powiedzieć. No i w trzeciej klasie gimnazjum kochane Jąkadło prawie nie zdało szkoły przez chemię. Zgadnijcie dlaczego? No oczywiście dlatego, że krył się pod kołdrą i zarywał nocki tylko po to, żeby zdobyć legendę w Margonem. A mówi wszystkim, że to oni żyją tą grą. Do piętnastego roku życia T T T T T T TETAREK grał w Pixelozy tylko i wyłącznie na telefonie. Zapytacie pewnie dlaczego? No dlatego, że jego komputer nadawał się w tamtym czasie tylko i wyłącznie do grania w Super Mario Bros. No a do tego grał yy, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej pod kołdrą, tak? Proste. Przez pół swojej gry na Pandorze był lizodupem Mercifula i Lipcy. Regularnie wyjadał im gringle z dupy, rano Mercifulowi, wieczorem Lipcy. Tak to już bywa ze sprzedajnymi dzieciakami pokroju Tetarka. Gdzie lepiej, tam poliżę. Teraz liżę akurat mi. No ale cóż. Swego czasu chciał naśladować sławne postacie. Przykładowo mnie. Regularnie goli się na łyso jak jego idol. Ale jakby tego było mało, Jąkadło próbował cosplayować potężnego Thora, władcę grzmotów. Zaraz wyświetli wam się tutaj jego zdjęcie i sami możecie zobaczyć, jakim pajacem jest ten człowiek. O ile można go w ogóle nazwać człowiekiem. No ale dobra, to chyba by było na tyle. I przejdźmy do oceny profilu tego typa. Możemy tu sprawdzić, że jest na przykład dziadem forumowym i ma dwieście siedemnaście reputacji. Nie wiem, jaki normalny człowiek zbiera reputację. Konto tysiąc trzysta dni, niedługo. Mm, no ale to wszystko spowodowane przez to, że chciał chłopak kupić trochę złota i się nie udało. Zastępca oczywiście, możemy sprawdzić, kim jest zastępca. Zastępcą jest jakiś pierwszy level, no chyba nie muszę mówić, co to oznacza. I co tu jeszcze jest? No jakieś ekwipunki, na przykład łowca bez full seta, łowca trzysta ze strzałami na setny level. No chłop jest jebnięty, naprawdę. Ale dobra, zobaczmy tutaj. Kolejny łowca. No i co? Heroiczny ekwipunek, nawet nie poulepszany. Współczuję mu w sumie. W takim heroiku biegać na takim sto czternastym łowcy, biedny. No i strzały jedne. Yy, znowu te same, jakby nie miał innych chłopak.
Kurwa głupi. Dobra, trzysta jedenasty tancerz. Tutaj jakiś ekwipunek jest reprezentowany, ale na przykład nie rozumiem, dlaczego nie ma łapek dwa dziewięć pięć, pierdolony biedek. Tylko coś takiego nosi. No i oczywiście, co tu mogę powiedzieć, licytacja na dwieście dziewięćdziesiąty poziom. Nie było go stać na trzysetny. Gra w gierkę szesnaście godzin dziennie i nie miał pieniążków. Skurczybyk. Tutaj sto dwunasty łowca, oczywiście ogólnodostępna legenda, tutaj ogólnodostępna zbroja. No i strzały, trzeci raz te same, na trzeciej postaci. Ciekawe, ile jeszcze takich rzeczy znajdziemy. Chyba już nic, bo to już koniec postaci na Hypnosie. Tak, no tutaj już sprawdzaliśmy tego łowcę, same praktycznie ogólnodostępne rzeczy. No i dalej, e, trzysetna Pandora, bez E Q, bez ekwipunku, sprzedał, bo na chleb brakowało, myślę. Tak jest moje, mój domysł jest taki. E, mag, mag nieulepszony E Q. Nic nie jest ulepszone, a rękawice są w ogóle jakieś, nie wiem, zmieniona grafika, rękawice Teternota. Nie wiem, myślę, że rękawice Tora Władcy Grzmotów by tu bardziej pasowały, patrząc na jego młot potężny. A jakieś bronie tutaj śmierdzące, no nie wiem. Kolejna postać bez ekwipunku, kolejna postać bez ekwipunku, kolejna bez ekwipunku, kolejna bez ekwipunku, no i ostatnia bez ekwipunku. Jak widzicie, za dużo tutaj nie ma. Za dużo tutaj nie ma do pokazania na jego profilu. Może jeszcze tutaj zejdziemy. Strona gracza jakaś. W sumie nie, to jest, nie opłaca się na to patrzeć. Wyjebać tą stronę gracza, bo nic to i tak by nic nie dało. Ma strój z otchłani, to przynajmniej tyle. Pewnie jakieś dziesiąte miejsce zajął i zadowolony jest. Ale to na Hypnosie, tutaj nawet nie było rywalizacji żadnej, ja wam powiem. Tutaj mieć strój to, nie wiem, tak jak pójść do Żabki i spotkać Ukrainkę. No ale dobra, to by było chyba na tyle z tego odcinka. I co? Trzymajcie się. Siema.